Witam serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale Zdrapki bez Końca. Jak widać po zdrapkach, wróciłem już z Francji i dzisiaj będziemy drapali zdrapki angielskie. Przygotowałem dla Was dzisiaj zdrapki za 10 funtów. Mamy Mega Cashword za 5 funtów, Power Packshot za 3 oraz Koty kontra Psy za 2 funty. Mam nadzieję, że dużo dziś wygramy. Zdrapki w Paryżu, jak widzieliście, nie były aż tak bardzo szczęśliwe, ale też nie były najgorsze i mam nadzieję, że jeśli będę kolejny raz, to znowu będziemy mieli okazję podrapać zdrapki francuskie. No dobra, przejdźmy do naszych dzisiejszych zdrapek angielskich. Zaczniemy od tej najtańszej, czyli od tej za 2 funty. Tu przybliżę. Ale mogę Wam powiedzieć, że wyjazd, poza tym, że trochę się przeziębiłem, się udał. Bo naprawdę Paryż jest piękny. Byłem pierwszy raz. Mogę Wam naprawdę bardzo polecić. W tej zdrapce szukamy psa Eli i kota Salema oraz takiej miski z jedzeniem i wtedy wygrywamy automatycznie 10 funtów. Tak jak kiedyś wspominałem, tej miski z jedzeniem jeszcze nie udało mi się nigdy trafić. Dobra, przybliżymy. Tak, pies Ela i kot Salem. Pierwszego mamy kota Miley. Tu mamy psa Baileya jakiegoś. Felix i Rover. Kolejne to Kasper i... No już myślałem, a to Poppy. I ostatnie dwa to Baxter i niestety Miley. No to niestety ta zdrapka jest pusta. Kolejna nasza zdrapka to Power Packshot. No w sumie tak będzie dobrze, będziemy zjeżdżać. Będziemy po dwa drapać. Mamy C4 i 5A. 4C, 5A. Aha, zdrapka jest z numerem 32. Tamta była z numerem 112. Ta jest z numerem 32. I próbujemy zdrapać całą linię poziomą. Wtedy wygrywamy kwotę. Więc mamy D, 5D i 6C.
Kolejne dwa to 8C i 6A. 6A i 8C. Kolejne dwa pola to 6B i 1E. 6B. O, nie widzieliście chyba. I 1E. Brakuje nam już tylko jednego 6D. Mamy 2D i 1B. Kolejne dwa to 3D oraz 7B. 7B i 3D. Kolejne dwa pola to 9B i 1C. 1C i 9B. Zostało nam już tylko 4. Mamy 5C i 2A. 5C i 2 2A. No i dwa ostatnie. To zdrapmy po jednym. 2E. Czyli teraz, żeby coś trafić, musielibyśmy mieć albo 5B, albo 6D. No mamy A, 8A. Czyli niestety ta zdrapka też jest pusta. No to na ostatnia nadzieja, jedyna nadzieja w krzyżówce. Trochę oddalimy, ale w sumie może zrobimy tak, będziemy po prostu zjeżdżać. No to w krzyżówce musimy mieć minimum 3 słowa, wtedy wygrywamy 5 funtów, no i potem według legendy 4 słowa 10 i tak aż do 12 słów miliona funtów, które by się przydało. Dobra, drapiemy po kolei. Mamy F literkę. F w pierwszej krzyżówce nie widzę. Zdrapka jest z numerem 41. W drugiej też F nie ma. Jeśli coś przeoczę, to na końcu i tak sprawdzimy. Kolejna literka to literka S. S to już będzie. Mamy jedno S, kolejne dwa, kolejne w sakę. Post. I jeszcze tutaj. I kolejna krzyżówka. Mamy jedno S. A, i było F faktycznie w family. Mamy S. I to by było na tyle. Kolejna literka to literka O. Mamy tu jedno O. Mamy O.
I wszystkie. Mamy O. I też chyba wszystkie. C. Tylko jedno C w pierwszej widzę i w drugiej C mamy tu, tu, tu i to wszystko. No tak jak mówię, wyjazd do Paryża był naprawdę udany. Z. Z nie mamy wcale. B. Koncert był bardzo udany. Mówiłem, bardzo Was zapraszam na koncerty Agnieszki Chylińskiej. No jeśli oczywiście ktoś lubi taką muzykę. Chociaż Agnieszka ma różnorodną muzykę. Aczkolwiek głos niezmiennie tak samo mocny. B nie mamy w drugiej krzyżówce. Teraz literka T. A jeśli ktoś nie był, to niedługo będzie fajne wydanie płyty DVD z zapisem koncertów trasy 30-lecia, która się odbyła na wiosnę tego roku w Polsce. Więc będzie można przeżyć to w ten sposób. Ale polecam bardzo koncerty. Ja tam ogólnie lubię koncerty. Jeśli tylko mogę, jeśli tylko mam urlop, którego nie mam, to zawsze gdzieś tam próbuję się wybrać. Kolejna literka to literka P. No i mamy pierwszy wyraz post. Mamy jeszcze P. I w pierwszej to by było na tyle. W drugiej mamy tu P. Tu. I ostatnia litera w tym rzędzie to literka H. Literkę H mamy tutaj. I tutaj w słowie H. I chyba wszystko. Tutaj w drugiej mamy jedno i tylko jedną H. Dobrze, przechodzimy do drugiego rzędu. Literka R. Jedno R, kolejne.
Tu jest jedno. Koniec. I w drugiej raz i dwa. Kolejna litera to litera L. Mamy dwa L, kolejne i kolejne. Tu również dwa razem. Family. A P było, ominąłem. I to chyba wszystko. Teraz literka N. Mamy jedno N, kolejne dwa N, jeszcze tu. I na drugiej krzyżówce jedno, drugie, trzecie. I to wszystko. Q i V. No, fajnie, że zdrapałem razem. W pierwszej mamy tutaj V. Jedno, Q nie mamy. W drugiej V daje nam pierwszy wyraz volt. I Q nie widzę. Dobrze. Kolejna litera to literka D. Tu mamy D. Tu. I to by było na tyle. W drugiej tu mamy D. I to wszystko. Zostały trzy litery. Literka W. W pierwszej krzyżówce W nie mamy wcale. W drugiej mamy, daje nam wyraz drugi H. I to jest na tyle, czyli mamy w pierwszej jeden wyraz, w drugiej dwa wyrazy i ostatnie dwie literki. Literka U. <clears throat> W pierwszej nie widzę. W drugiej U. A ja widzę, że on jest drapałem tutaj. Tu mamy U. I tyle. To ostatnia litera, ostatnia szansa. Literka I. Zobaczymy, czy to coś zmieni. Tu mamy I, tu mamy I. Mamy drugie słowo onion, które nam nic nie zmienia, czyli kończymy pierwszą, tu jeszcze jest I, krzyżówkę z dwoma słowami, post i onion.
I w drugiej. I mamy tu, tu. I to by było na tyle. Jeszcze szybko tak przelecę. E nie było. Y nie było. A nie było. G też nie. K nie było. M nie było. I G nie było. A, N, A, Y. No niestety. Czyli niestety dzisiejszy draping kończymy na minusie. Z minus 10 funtami. No ale niestety nie zawsze idzie wygrywać. Mam nadzieję, że kolejne odcinki będą bardzo bardziej owocne. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i zostawiania komentarzy. I zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, miłego dnia.